Gruntować sobie będziemy kijkiem oczywiście od Mistrala. Mam bardzo czułą szczytówkę. Zgruntujemy sobie jakieś dołki i obierzemy dwie linie. Jedną linię będę łowił bombką, a drugą na dystansie. Teraz gruntujemy sobie łowisko, spróbujemy znaleźć jakiś dołek. O, mamy dołeczek. Zaklipujemy. Kolejny. Też zaklipsujemy sobie. Jak znajdę po prostu dwa dołki, to wybiorę sobie tą bliższą linię, ponieważ gdy mi ryba odejdzie, to zawsze mogę się przesunąć dalej. Mamy dwa dołki wygruntowane. Teraz odmierzymy sobie na kijkach odległość i będziemy wiedzieli, na którym metrze łowić. Teraz odmierzymy sobie odległości, jakie wygruntowaliśmy. Jeden dołek mamy na trzydziestym metrze, a drugi mamy na trzydziestym szóstym. Więc zostaniemy sobie na trzydziestym metrze. A w razie W, gdy ryba nam odejdzie dalej, zawsze możemy się przyklipsować na trzydziesty szósty. Taktykę obieram sobie taką, że będę szklankował trzydziesty ósmy metr, a trzy kije sobie zaklipsuję na trzydziesty szósty, na czterdziesty i dwa kije będę łowił po bokach na trzydziestym szóstym. Będziemy obławiali dookoła ten teren, który będę nęcił i zobaczymy. Największa ryba pływa dookoła nęconego obszaru, może uda się coś odłowić. A trzynasty metr klasycznie będzie kukurydza z alerem podnęcony, będziemy czekali na bombkę.